Rody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
Witam wszystkich serdecznie, Resil się kłania, moi drodzy. Kanały gamingowe mają różne struktury i możliwości i grzechem byłoby nie skorzystać, gdy jeden z nich udostępnia wam możliwość, abyście nagrali o nim materiał. Yy, tak więc czas na Xeonisa, znajomego Revesta, który postanowił nam udostępnić swoje możliwości gamingowe oraz inne. A dlaczego mówię o różnych całokształtach kanałów gamingowych? Zaraz się dowiecie. Moi drodzy zagrajmerzy, czas na Xeonisa. Jak odkryliście zapewne, to jest to człowiek, który prowadzi serię Zagrajmy w, ale nie tylko. Materiały są przeróżne i mają różne możliwości, jak na przykład ostatni z tego, jak jedna, ja ten, jak ten materiał o nowym monitorze, gdzie omawiał on różnego rodzaju rzeczy, czyli takie typowe rozmowy, czy też różnego rodzaju inne rzeczy, giveawaye w tle gier oraz serię Faktycznie Zagrajmy w. Jest, jest tego mnóstwo, a ja zaraz komuś wpierdzielę za przeszkadzanie mi. Tym bardziej, gdy jest to bzdeta. Yy, moi drodzy, jakby na to nie patrzeć, yy, to Xeonis jest osobą, która ma wymieszane odcinki ze streamami. I tutaj należy powiedzieć, że są różnego rodzaju rzeczy, od podcastów przez shortsy, wideo i na żywo. To powoduje, że Xeonis ma dla każdego coś dobrego. I chociaż u niektórych ludzi jestem bardzo ostrożny, pamiętajcie, że ja przedstawiam wam to, jak ja postrzegam dane osoby. Nie ma chyba tutaj w świecie spokoju. Więc zaraz przejdziemy sobie do tego, do pokazania wam, jak Xeonis startował i przez to, jak działał zarówno przy streamach, jak i przy y, odcinkach. <clears throat> Także no, moi drodzy, ruszamy z tego. Tak jak zazwyczaj musimy ruszyć poprzez czas. Poprzez czas, czyli ruszamy pierwsze w opis. Po pierwsze, co należy ująć, to fakt, że posiada on tutaj grupę facebookową i na Discordzie też. Na Instagramie jest również aktywny, a dołączył do grona youtuberów w marcu dwa tysiące dwudziestego.
Cofając się w czasie, możemy zobaczyć, że pierwsze jakby podejścia Xeonisa były w t-, na właśnie pięć lat temu, czyli właśnie w dwa dwudziestym. Shortsy wtedy raczkowały jeszcze, jak dobrze pamiętam, a podcasty no rzadko kiedy kto nagrywał. Zresztą podcastów powstało trzy, w liczbie trzy, ale najbardziej no to wiadomo, że te pięć lat temu były właśnie streamy i odcinki w pierwszej kolejności. W przypadku odcinków mieliśmy do czynienia z osobą, która nagrywała różnego rodzaju content w różnym stylu, w miarę takim starym rodzaju, czyli między innymi z Far Cry'a Primal jako bez kamerki i bez jakby takiego większego chyba montażu, jak dobrze widzę. Chociaż czy tak owe były, nie dam sobie ręki uciąć, bo bym nie miał ręki. Jeśli chodzi o to, jak ewoluowało to w czasie, to przez pierwszy czas dominował w odcinkach Far Cry. Z biegiem czasu, jeśli chodzi o, o Xeonisa, to przeszedł on zarówno na podcasty, jak i też zaczął nagrywać z twarzą. A same materiały tyczyły się materiałów bardziej takich logistycznych, chociaż z naciskiem bardziej na podcasty, których można było posłuchać. Czy to dobrze, czy źle? Materiały te mają duże wyświetlenia pod sobą, więc wynika z tego jasno, że jest tego, że są one dosyć fajne do oglądania. Same podcasty były pięć lat temu robione, więc tutaj też nie wiem, czy do tego można podejść w ten sposób, ale przez pewien czas robił on różnego rodzaju openingi, challenge i inne rzeczy. I nastał czas serii Zagrajmy w, gdzie nasz Xeonis zaczął nagrywać z kamerką i właśnie różnego rodzaju gry. I co za tym idzie, też oczywiście zaczęło być jakość tych materiałów przez to poszła bardzo w górę. To sprawiło, że Xeonis zaczął wzbudzać coraz większe zainteresowanie, a wrzucił już ponad tysiąc sto filmów.
Jest on bardzo aktywnie działającym youtuberem, bo z biegiem czasu yy, poprzez różnego rodzaju challenge na w C S G O, yy, czy też w seriach Zagrajmy w jak Assassin's Creed, czy różnego rodzaju yy, serie z Gotików, czy innych rzeczy, w których ja absolutnie nie siedzę, to, to Xeonis zbierał swoją wierną widownię. Co zabawne i tego to również miał on swoje podejście do horrorów. I zaczął od naprawdę wysokiej półki, czyli od tego, czyli od naszego drogiego Outlasta, gdzie to dobrze się, można powiedzieć, bawił w Outlaście, nie? A czy to mu wychodziło, to już zależy od punktu widzenia. Natomiast co się działo w tym czasie na streamach? Właśnie, streamy były pierwsze z Dying Light Stay Human, nie? Która, jak wiecie, i ja ogrywam na Twitchu i YouTubie w tym, w trakcie swojej działalności internetowej. I co za tym idzie, dosyć fajnie można zobaczyć Xeonisa i wejść z nim w interakcję na żywo. Co za tym idzie, dosyć, dosyć dobrze mu to wychodzi. Szkoda tylko, że transmisje na żywo na YouTubie nie cieszą się teraz zbyt dużą popularnością. Ja tak naprawdę często, gęsto, wiecie co, mogę nie patrzeć na czat i ja mam na przykład coś takiego, że ten, że, że no tutaj jakby to ująć, no ciężko jest podejść w odpowiedni sposób, nie? Ale czy tego, czy to oznacza, że Xeonis nie powinien streamować? Absolutnie nie. To, że część streamów jest w dzisiejszych czasach niezbyt imponująca, nie oznacza, że nie należy ich robić i najnowsze streamy, gdzie tych wyświetleń jest coraz więcej i więcej, udowadniają, że wśród ludzi z obecnych czasów streamy dalej są dobrym, dobrą metodą spędzenia czasu. Tylko trzeba do tego podejść w bardzo ciekawy i fajny sposób, nie?
Xeonis ma fajnie zorganizowane to wszystko. No i y, można by powiedzieć, że w ten sposób y, możemy spędzić y, razem y, dobry y, czas, którego będziemy mogli y, no podziałać, nie? Co tu dużo mówić. Xeonis fajnie z, robi z ludźmi content. Szkoda, że tylko te transmisje mają dużo wyświetleń, a mało łapek w górę. To czy w dół, bo to nie sprawia, że większość ludzi przychodzi, obejrzy i dobra, tam ciul z nim, nie? To sprawia, że ciężko jest odczuć jakieś emocje. I z tym zmaga się wielu obecnych streamerów i to jest problem, który mają obecni streamerzy. Przez pewien też czas Xeonis w dwa tysiące dwudziestym roku zrobił materiały pogadankowe na temat tego, jakie gry wychodzą w dwa tysiące dwudziestym, nie? I co o nich prawdopodobnie sądzi. No co tutaj dużo mówić, są to typowe takie ciekawostki na temat różnych gier. Jednak na tę okoliczność trzeba konkurować z dużymi youtuberami, którzy są tutaj całymi latami. Więc nie jest to takie łatwe. Challenge typu za każdy kill jeden złotych, nie? Oraz różnego rodzaju rzeczy, oczywiście Minecraft, to chyba jest u każdego już. No i Gothic, który, do którego ja za, za niedługo podejdę. Teraz będzie niedługo Wiedźmin u mnie na kanale, ale pewno, ale ja wam powiem tak, że jeśli chodzi o Gothica, to on zawsze będzie miał swoje oddane grono fanów. Jest on bardzo, ma on bardzo oddaną społeczność, to samo Wiedźmin, czwarta odsłona Wiedźmina tylko to udowadnia. A co do mm, y, Xeonisa, to y, według mnie on fajnie sobie rozegrał tego Gothica dwójkę z prostego powodu. Nie, nie ma zbyt wiele osób, które nagrały tego, nagrały mm, tego, to właśnie te kroniki Martany, nie? Ale no niestety, hmm, właśnie. Widzicie? YouTube ogranicza nas wszystkich. osiem łapek w górę jest konkretnie. Więc to jest fałszem często. To samo tyczy się komentarzy.
Ale niestety tu komentarze nie zaznacie w niektórych odcinkach, co jest przykre, dlatego że Xeonis robi to w naprawdę fajnym stylu. Ja pamiętam, że ja sobie oglądałem u niego kilka odcinków, oczywiście później, że tak powiem, usunąłem to sobie z historii, bo nie miałem co robić, nie? Z tym, a to dlatego, że też mam kilka rzeczy, gdzie robię screenshoty sobie, ale to już wkrótce prawdopodobnie usunę to wszystko, nie? Ale no niestety, z powodu tego, że Xeonis nagrywa tyle różnych gier, to czasami, yy, aby to zrobić, to konkurencję on ma w postaci Sarge'a the Playera. Sarge the Player jest legendą internetu, więc w tym wypadku, jeśli nagrywamy w przypadku tym serię podobnie jak Sarge czy jak Corle, to musimy mierzyć się z nimi jako konkurencją. I to jest największy błąd i jednocześnie największa zaleta. My gamerzy konkurujemy najczęściej między sobą i to sprawia, że jesteśmy dosyć, no, ciekawą społecznością, bo z jednej strony każdy czasami wspiera każdego, a z drugiej mamy do czynienia z osobą, która, że jak wejdziemy w konfrontację z legendą, to ciężko jest zrobić cokolwiek, nie? Jakikolwiek ruch. Więc, ale według mnie Xeonis jest osobą, którą warto jest odwiedzić, a która tego, a która jest, robi dość fajny kontencik. Ma on oczywiście swoją bardzo oddaną społeczność, która pomaga mu jak może. Jednak czy Xeonis na to w pełni zasługuje? Przejdźmy do wzmianki o charakterze. Rozgadał się typiarz o charakter, na charakteru jeszcze nawet nie opisał. Moi drodzy, charakter Xeonisa to jest osoba miła, przyjem-, do, przyjemna do słuchania. Jego content nie jest dla każdego i to sprawia, że osoby mogą bawić się lepiej lub, lub mniej lepiej. A, ale prawda jest taka, że wszyscy na pewno jedziemy na tym samym wózku pod względem tego, że tworzymy jeden rodzaj kontentu. Na szczęście, w nieszczęściu Xeonis na transmisjach odezwie się do każdego i chętnie wejdzie z wami w interakcję.
A to sprawia, że tym bardziej będzie skłonny do różnego rodzaju rozmów, rozważań wspólnych i tak dalej. Wybiera też bardzo ciekawe gierki, bo raz nagra coś, co było popularne dwadzieścia lat temu, a teraz już nie jest, a raz nagra coś, co dopiero ma premierę i jest na to gigantyczny boom, nie? To sprawia, że u Xeonisa macie zróżnicowany content. Nie jest on jednakowy czy stały, a bardzo zróżnicowany, gdzie możecie się spodziewać, że za każdym razem spotkacie coś innego w, u niego na kanale. Więc charakter bycia miłym, przyjemnym youtuberem, którego możecie obejrzeć w wolnym czasie, sprawia, że Xeonis jest bardzo osobą, która ten, którą może obejrzeć praktycznie każdy. O ile ma otwartą głowę na wszystkie ewentualności, nie? To jest jedyny warunek w tym przypadku, tak jak w wielu in-, u wielu innych youtuberów. Przejdźmy do tego więc, co Xeonis robi dziś. I ja wiem, że wielu z was może powiedzieć, że chłopie, jak ci się nie podoba dany content czy nasze zdanie, to spierdalaj. Ale moi drodzy, tutaj możemy powiedzieć dość jasno, że jeśli chodzi o Xeonisa, to pamiętajcie, że ja przedstawiam swój punkt widzenia. Więc jak bardzo zmienił się content Xeonisa w, przez dany okres czasu? Nijak. Dalej potrafi on robić na przykład giveawaye czy inne rzeczy w tle z grą, czy też potrafi nagrywać odcinki z danych asasynów czy innych rzeczy, w których to jest kamerka, jest fajny niezrobiony montaż oraz gra, która leci, w którą on nagrywa razem z nami, nie? No i można powiedzieć, że przez to Xeonis, przez zróżnicowanie swojego kontentu chce spędzać z nami dalej czas. A mimo tego, że niewątpliwie spadki na YouTubie sprawiają, że jednak bywa on, bywa to, to poruszy nas wszystkich, no to sprawia to, że u Xeonisa możecie widzieć takie same spadki jak u mnie, jak u Karnika, jak u Revesta czy u innych. Ważne jest to, by mieć oddaną sobie widownię i Xeonis niewątpliwie taką posiada. Dziś Dalej streamuje i co najlepsze, ostatnio streamował wczoraj, więc tutaj możemy dość jasno powiedzieć, że jego społeczność, wystarczy, że otworzycie sobie czat na żywo, to zobaczycie, że jego społeczność dalej jest mu wierna i dalej możecie spędzy-, możecie spędzić miło czas u niego na streamach, na odcinkach. Co sobie wybierzecie, to będziecie mieć i tak naprawdę miło spędzicie razem czas w tle z fajną gierką. Aż się prosi, żeby takich youtuberów, którzy streamują nie dla pieniędzy, a dla czystej satysfakcji z wykonanej roboty było więcej. Takich właśnie jak Xeonis, Revest, czy też, często się mylę, czy też Szalona Fredka. O sobie tego nie powiem, ale że tak powiem, bo ja staram się raczej siebie nie traktować jako youtubera, tylko jako streamera, więc tutaj można różnie do tego podchodzić. No i myślę, że u Xeonisa każdego może, u każdy, każdą możecie znaleźć fajną przygodę. Co istotne, Xeonis, jak pokazuje też w banerze, streamu, nagrywa i streamuje od poniedziałku do piątku. Sprawia to, że macie jasno wytyczone co, kiedy, kiedy, co i jak, więc co za tym idzie, no to możecie zobaczyć różnego rodzaju gry. Od takich, które przemawiają za niektórymi ludźmi, po takie, które możecie zobaczyć u, też u mnie, typu Residenty, nie? Więc co za tym idzie, no to tutaj aktualnie możemy powiedzieć dość jasno, że jeżeli chodzi o niego, no to Xeonis jest osobą, która działając z nami powie dla każdego coś dobrego. I takie coś panuje po dziś dzień. Więc skoro omawialiśmy, co robi dziś oraz co nagrywał kiedyś oraz jak zaczynał, to teraz przejdźmy do podsumowania, jaki Xeonis jest według mnie. A więc tak, widzowie, podsumowując, Xeonis to miły, fajny i dobry YouTuber, który jakby wpasuje stary content sprzed wielu lat do dzisiejszych czasów. Przez to niestety ma on zasięgi podobne do moich czy do innych youtuberów tego typu. A szkoda, bo nagrywa w bardzo fajnym formacie.
I być może gdyby wielu ludzi poznało się na tym, to by docenili jego działalność na internecie. Oczywiście powiecie, a Resil, czepiasz się większego twórcy od siebie. Pamiętajcie, że seria Kim Jest nigdy nie była serią recenzencką. Ona ewoluowała z obrony dzieciaków, liriki i tak dalej, w których pokazywałem wam pewne rzeczy, do miejsca, gdzie opisuję swój punkt widzenia na temat youtuberów. I tak naprawdę tak samo stara generacja serii Kim Jest, jak i ta nowa, która jest teraz, to są, to jest mój opis danych kanałów. Opinia, do której mam święte prawo. A w mojej opinii Xeonis jest bardzo fajnym i miłym youtuberem, którego warto jest oglądać i którego streamy warto, o, powiedzmy, odwiedzać. I wiecie co? Będę wchodził na te streamy i w pewnym momencie dam głos, jednak w sensie, że dam głos jako, że pojawię się i powiem i odezwę się do niego. A Xeonis, podsumowując, jeśli chcesz y, y, powiedzieć coś, że powiesz, ej, Resil, ziombel, mylisz się, albo chcesz coś dodać do tego jeszcze, to zapraszam na wywiad, którego byś mi udzielił i byś mi odpowiedział na pewne pytania oraz rozwinął pewne wątki z dawnych myśli. Wydaje mi się, że możemy mm, tak zrobić i tutaj możemy też powiedzieć, a bonus teraz dorzucę wam, że, że pokażę wam, że Xeonis nagrywa bardzo regularnie. Bo uwaga, właśnie wrzucił kolejny materiał. Panie i panowie, proszę bardzo, Xeonis nagrał kolejny odcinek z Assassin's Creed trzy. Sami mi więc powiedzcie, czy też Xeonis nie nagrywa bardzo regularnie, przez co też tym bardziej miło się to ogląda, więc myślę, że tutaj w tym wypadku mamy do czynienia z youtuberem bardzo aktywnym, który aktywnie stara się rozwinąć swoją działalność w trakcie momentu, gdy popularność na tego typu youtuberów jest w miarę spadająca. Ale myślę, że przez to, iż jest to ta popularność spadająca, no to w tym wypadku mamy do czynienia z youtuberem który tego, który jest, który działa sobie aktywnie od kilku ładnych lat, od pięciu lat. Trochę mniej jakby niż ja, ale ja jestem już praktycznie boomerem, bumerangiem takim starego YouTube'a. I myślę, że przez to możemy dość jasno powiedzieć, że YouTuberzy mojego pokroju to już można nazwać nas nieco przeżytkiem albo dinozaurami internetu. Także dajcie znać, co wy sądzicie o Xeonisie. To jest bonusik, który wam dorzucam, bo nie spodziewałem się, że w trakcie, kiedy ja będę tworzył ten materiał, to Xeonis wrzuci swój, ma swój nowy materiał na kanał, więc tutaj macie taki bonusik. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o Xeonisie oraz kogo mogę jeszcze opisać z swojej opinii. A ja szykuję się, moi drodzy, na następny odcinek oraz na następnych do następnych osób. Dajcie znać, co wy sądzicie o Xeonisie w komentarzach oraz kogo jeszcze mogę jakby przedstawić.
I oczywiście pora na reklamy. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Arkady Solskiego, w tym Krew Kamienia, Serce Lodu, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata.
Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, follow na Instagramie, Twitchu. Trzymajcie się, hej, hej, papatki.